Często pytacie, jakie zabiegi dobre są do cery zmęczonej, poszarzałej, już z pierwszymi oznakami starzenia, takiej, która już troszeczkę zaczyna wiotczyć, gdzie mamy już odrobinę zaburzony owal twarzy. Doskonale w tym wypadku sprawdzają się zabiegi regeneracyjne, na przykład na bazie radiofrekwencji multipolarnej bądź radiofrekwencji frakcyjnej. Tak naprawdę metodę czy technologię radiofrekwencji dobieramy w zależności od tego, z jakim problemem skórnym mamy do czynienia. Dodatkowo tego typu zabiegi łączone są z mezoterapią mikroigłową, mezoterapią bezigłową bądź sonoforezą, czyli wprowadzaniem substancji aktywnej w głąb skóry. Zabiegi tego typu albo są łączone w jednym zabiegu, albo wykonywane po sobie w serii. W przypadku mezoterapii bezigłowej bądź wprowadzania substancji aktywnej przy użyciu fonoforezy może to być bez większego problemu łączone w jednym zabiegu. Co jest najważniejsze? Tego typu zastosowanie radiofrekwencji daje efekt napięcia, poprawy kolorytu skóry. Wykonany w serii sprawia, że Wasza skóra zaczyna być coraz bardziej napięta, zagęszczona, wygląda młodziej, świeżej i co najważniejsze, pobudza nam komórki fibroblasty do produkcji kolagenu i elastyny. A już za chwilę pokażę Wam, jak taki zabieg wygląda. W kosmetologii bardzo ważne jest wykorzystanie technologii regeneracji skóry. Dzięki temu, że stosujemy technologię regeneracji skóry, wywołujemy opóźnienie procesów starzenia, wywołujemy poprawę kondycji skóry, przede wszystkim napięcie skóry, poprawę jej wyglądu, a co za tym idzie, sprawiamy, że efekty zabiegów, które wykonujemy, są długotrwałe. Do zabiegów regeneracji skóry czy zabiegów poprawiających strukturę, napięcie skóry bardzo częstą technologią wykorzystywaną w kosmetologii jest radiofrekwencja. Radiofrekwencja to pole elektromagnetyczne, które wywołuje w skórze tak zwane ciepło endogenne, czyli głębokie. Dzięki temu obkurczamy istniejący kolagen i elastynę, jak również i stymulujemy fibroblasty do produkcji nowych włókien kolagenowych i elastynowych. Zabieg ten jest szczególnie dedykowany osobom, które mają zwiotczałą skórę, atroficzną, cienką, u których skóra jest poszarzała, pozbawiona zdrowego kolorytu. Dzięki zastosowaniu radiofrekwencji w terapii skóry przede wszystkim poprawiamy jej ukrwienie i odżywienie, czyli pozytywnie wpływamy na jej regenerację. Zabiegi z wykorzystaniem radiofrekwencji warto wykonywać w serii, ponieważ tylko i wyłącznie zastosowanie tego zabiegu w serii i odpowiednich odstępach daje doskonałe i długotrwałe efekty. Należy pamiętać, że podczas wszelkiego rodzaju zabiegów regeneracyjnych musimy przede wszystkim uzbroić się w cierpliwość. W przeciwieństwie do klasycznych zabiegów z wypełniaczami, gdzie tylko i wyłącznie uzupełniamy braki powstałe na skutek procesów starzenia czy tak zwanych zmarszczek mimicznych, czyli nadmiernej ekspresji twarzy, Podczas wykorzystania techniki regeneracyjnej przede wszystkim musimy uzbroić się w czas i w cierpliwość, ponieważ wszystkie zabiegi, które wykonujemy, bazują na naturalnych procesach regeneracji skóry. Dużym plusem tego typu metod pielęgnacji, regeneracji i metod anti-age jest to, że efekty są przede wszystkim długotrwałe, skóra wygląda zdrowo, pięknie, a nasza twarz wygląda naturalnie. Często łączy się stymulatory tkankowe właśnie z technikami fizykalnymi, takimi jak radiofrekwencja, jak mezoterapia bezigłowa, jak sonoforeza, jak na przykład HIFU. W przypadku skóry trądzikowej, w przypadku rozstępów blizn, bardzo często metodą czy sposobem wykorzystania radiofrekwencji jest radiofrekwencja frakcyjna bądź mikroigłowa. Jej zadanie polega na mikronakłuciu, czyli wywołaniu mikrouszkodzenia skóry, potem wynaczynienia oraz punktowego przegrzania tkanek do temperatury mniej więcej około 60 stopni Celsjusza. W efekcie uzyskujemy intensywny stan zapalny, a co za tym idzie również bardzo intensywny proces regeneracji skóry. W przypadku osób, które mają problemy z bliznami potrądzikowymi, z rozstępami na skórze, blizny po urazach i wypadkach, tego typu metoda, łączona oczywiście z innymi dobranymi do konkretnego problemu skórnego, pozwala zniwelować widoczność blizn nawet o 70-80%. W zależności od tego, jakie mamy możliwości regeneracji, czyli jakie dodatkowe choroby występują w organizmie, procesy regeneracji następują bardzo indywidualnie. Tak jak widzicie tutaj, bardzo powoli opracowujemy sobie każdą partię twarzy. Opracowujemy mięsień okrężny ust, który odpowiada za powstawanie tak zwanych zmarszczek palacza oraz pogłębienie się bruzdy nosowo-wargowej. Opracowujemy sobie mięsień okrężny oka, gdzie bardzo często występują zmarszczki mimiczne oraz gdzie pod okiem skóra jest bardzo ścieńczała. Bardzo często u osób, które mało śpią, słabo się odżywiają bądź są na diecie redukcyjnej, występują również i cienie pod oczami. Z wykorzystaniem radiofrekwencji jesteśmy w stanie również niwelować tak zwaną opadającą powiekę, jak również i doskonale zagęścić skórę pod oczami. Warto to rozważyć, szczególnie u osób, które pierwotnie rozważają wypełnienie okolicy oka. Zabieg z użyciem radiofrekwencji, czy ewentualnie połączony ze stymulatorami bądź mezoterapią igłową, da dużo lepsze efekty, dużo bardziej trwałe i przede wszystkim zabiegi będą dużo bardziej bezpieczne.
Zabieg radiofrekwencji okolicy całej twarzy trwa około 30 minut. Potem, jako etap numer 2, kładziemy maskę, na której pokażę Wam, jak wykonać masaż. Jeżeli podczas zabiegu chcemy wprowadzić w głąb skóry substancję aktywną w postaci ampułki przy użyciu sonoforezy, mezoterapii bezigłowej, należy pamiętać, że większość preparatów wykorzystywanych do zabiegów mezoterapii jest nieodporna termicznie, w związku z czym, jeżeli w tym samym zabiegu chcemy wykonać radiofrekwencję, najpierw wykonujemy radiofrekwencję, a dopiero potem, jako etap numer 2, wprowadzamy substancję aktywną przy użyciu sonoforezy. Bardzo ważnym podczas zabiegu jest nałożenie odpowiednio dobranej maski odżywczej, która nawilży, odżywi skórę, poprawi jej wygląd i strukturę. I wtedy opcje tak naprawdę mamy dwie. Bądź zostawiamy maskę na skórze, pozwalamy klientowi się zrelaksować, bądź, co znacznie przy okazji poprawia wchłanianie substancji aktywnych, relaksuje skórę, relaksuje mięśnie, wykonujemy dowolny masaż relaksacyjny przez około 10 minut. To, co teraz widzicie, to jest masaż pędzelkowy. To jest delikatne muskanie skóry, które bardzo wycisza i relaksuje. Nie jest to masaż intensywny, niemniej jednak wywołuje bardzo intensywną relaksację, wyciszenie klienta i uspokojenie mimiki twarzy. Ruchy pędzelkami wykonujemy zawsze do góry, ponieważ zasada w kosmetologii, w masażu anti-age jest taka, żeby zawsze działać odwrotnie do grawitacji. Opracowujemy sobie mięśnie, delikatnie muskając okolice nosa, czoła, co daje wyciszenie, jak również i przy okazji poprawia wchłanianie maski. Taki zabieg z wykorzystaniem masażu powinien, jak wcześniej wspomniałam, trwać około 10 minut. Możecie spokojnie taki masaż wykonywać sobie sami w domu. Przy domowym spa, przy nałożeniu odpowiedniej maski dobranej do rodzaju skóry, przede wszystkim zrelaksuje Was, wyciszy. Często osoby, które mają problemy z nadmiernymi i częstymi chronicznymi bólami głowy bądź problemy ze snem, u nich wykonanie takiego masażu wyciszy i ułatwi zasypianie.
Głaskanie pędzelkami oddziałuje na receptory skóry. Jest na tyle delikatne, że nie wywołuje efektu łaskotania, jednak na tyle intensywny, że nasza skóra doskonale na niego reaguje. Oczywiście wszystkie zabiegi wykonywane w gabinecie kosmetologicznym powinny być poparte odpowiednią pielęgnacją domową, zaleconą przez kosmetologa i dobraną do odpowiedniego problemu skórnego. Dzięki tak naprawdę stosowaniu się do zaleceń pielęgnacji domowej poprawiacie efekty zabiegów wykonanych w gabinecie kosmetologicznym, dzięki czemu efekty zabiegów są dużo bardziej intensywne, a procesy regeneracji następują znacznie szybciej. Po zakończeniu masażu zmywamy maskę oraz wykonujemy delikatny masaż twarzy, już manualny, podczas którego wprowadzimy sobie krem odpowiednio dobrany do rodzaju skóry. Krem na zakończenie zabiegu rozprowadzamy na skórze bardzo delikatnie. To już nie jest masaż relaksacyjny. Delikatne ruchy wokół twarzy nie mają na celu rozmasowanie mięśni. Tutaj chodzi nam o delikatne wprowadzenie preparatu i wklepanie go, tak aby utworzył warstwę ochronną skóry i delikatnie wchłonął się w warstwę rogową naskórka. Zabiegi z wykorzystaniem radiofrekwencji, czyli zabiegi regeneracji skóry, warto powtarzać około raz w tygodniu w serii i ilości dobranej przez kosmetologa. Dodatkowe substancje aktywne są podczas zabiegu dobierane do konkretnego problemu skórnego, tak żeby uzyskać jak najlepszy efekt. Można przy okazji wykonać delikatny ucisk w okolicy lwiej zmarszczki oraz przy zakończeniach nerwowych, szczególnie dedykowane osobom, które mają nadmierne napięcie mięśni okolicy czołowej, oraz delikatnie rozmasować zakończenia przyuszne. To wywoła efekt relaksacji, szczególnie u osób, które cierpią na bruksizm i nadmierne napięcie żuchwy i mięśni w okolicy szczęki. Jak również i udrożni nam naczynia limfatyczne.